Witajcie na kanale Światło Inspiracji. Dziś serdecznie Was zapraszam na 11 zasad, których większość ludzi uczy się przez całe życie. Bohaterami tego filmu jesteśmy wszyscy razem. Ludzie, którzy codziennie stawiają czoła różnym dylematom, uczą się na błędach i świętują chwilę triumfu. Film ukazuje, w jaki sposób życie wyrabia nasze charaktery, testując naszą wytrzymałość i determinację. Czy odnajdziesz się w tych zasadach? Czy zainspirują cię do podjęcia nowych wyzwań? Przygotuj się na chwilę refleksji nad własnym życiem. 1. Smutek po podjęciu decyzji nie oznacza, że była ona zła. Ważne jest zrozumienie, że smutek po podjęciu decyzji niekoniecznie oznacza, że decyzja była błędna. Jest to naturalna reakcja emocjonalna, która może towarzyszyć procesowi akceptacji nowych okoliczności. Czasem smutek jest częścią procesu przystosowania się do zmian i nabycia pewności co do podjętej decyzji. Warto mieć świadomość tych emocji, ale jednocześnie nie bagatelizować swoich wyborów, zwłaszcza jeśli były one dobrze przemyślane i zgodne z własnymi wartościami. 2. Nastawienie zmienia wszystko. Pozytywne nastawienie może znacząco wpłynąć na nasze samopoczucie, relacje z innymi oraz nasze podejście do rozwiązywania problemów. Wiara w pozytywne rezultaty i skupienie się na możliwościach zamiast na trudnościach może otwierać nowe perspektywy. Osoby o pozytywnym nastawieniu często są bardziej kreatywne w poszukiwaniu rozwiązań. To podejście sprzyja innowacyjności i rozwijaniu nowych umiejętności. 3. Sukces wymaga wysiłku i wytrwałości. Osiągnięcie trwałego sukcesu zazwyczaj wymaga czasu. Wprowadzanie pozytywnych zmian, rozwijanie umiejętności czy budowanie trwałych relacji często wymaga cierpliwości i konsekwencji w dążeniu do celu. Punkt ten podkreśla, że proces osobistego rozwoju często jest związany z przekraczaniem własnych granic i wyjściem poza strefę komfortu. To właśnie w trudnych chwilach często zachodzi największy rozwój. 4. Czyny mówią głośniej niż słowa. To, jak postępujemy w trudnych sytuacjach, bardziej przemawia do innych niż jedynie wyrażane słowa. Działania są efektywnym narzędziem do demonstracji naszych wartości i zasad. Czyny są kluczowym elementem budowania wiarygodności. Osoby, które realizują to, co obiecają i są konsekwentne w swoim postępowaniu, zazwyczaj są postrzegane jako bardziej wiarygodne. Czasem to, co robimy, może przekazywać więcej informacji niż to, co mówimy. Nasze ciała, mimika i działania są ważnymi elementami komunikacji niewerbalnej. Ostateczne znaczenie mają nasze codzienne działania, które świadczą o naszym charakterze i wartościach. 5. Unikaj zwlekania i osiągaj cele.
Zwlekanie może prowadzić do negatywnych konsekwencji, zarówno w obszarze zawodowym, jak i osobistym. Skuteczne zarządzanie czasem, planowanie i konsekwentne podejście do wykonywania obowiązków mogą pomóc unikać tych problemów. Przestań zwlekać, podejmuj działania w odpowiednim czasie, a unikniesz wielu potencjalnych trudności. 6. Życie nie zawsze spełnia wszystkie twoje oczekiwania. Życie ma swoje ograniczenia i nie zawsze możemy kontrolować wszystkie aspekty naszej rzeczywistości. Czasem istnieją zewnętrzne czynniki, które wpływają na nasze doświadczenia i możliwości. Niezmiernie ważne jest zrozumienie, że życie nie zawsze spełnia nasze oczekiwania. Warto dążyć do równowagi między aktywnym dążeniem do celów, a akceptacją tego, co leży poza naszą kontrolą. Podjęcie wysiłku w kierunku osiągnięcia równowagi pomiędzy naszymi ambicjami a rzeczywistością staje się kluczowym elementem życia. Jest to nie tylko wyraz siły charakteru, ale także strategii skierowanej ku spokoju i pełniejszemu doświadczaniu każdego momentu, niezależnie od okoliczności. 7. Dobra reputacja przewyższa wszelkie bogactwo materialne. Dobra reputacja otwiera drzwi do wielu możliwości, buduje trwałe relacje biznesowe i społeczne. To kapitał, który trudno osiągnąć, a łatwo stracić. Nawet jeśli posiadasz znaczne bogactwo, nie zastąpi ono reputacji, gdyż ludzie są bardziej skłonni zaufać tym, którzy cieszą się dobrą opinią społeczną. Dlatego warto inwestować czas i wysiłek w budowanie i utrzymanie solidnej reputacji, która przetrwa próby czasu i przyniesie znacznie więcej korzyści niż same pieniądze. 8. Każdy problem można rozwiązać. Za każdym problemem kryje się potencjalne rozwiązanie, choć czasem może ono wymagać trudu, kreatywności i wytrwałości. W obliczu trudności łatwo stracić nadzieję, jednak warto pamiętać, że nawet najbardziej zawiłe sytuacje mogą zostać pokonane. Kluczem do rozwiązania problemu jest zdolność do spojrzenia na niego z różnych perspektyw, otwarcie na nowe pomysły i elastyczność w podejściu do sytuacji. Pamiętajmy, że rozwiązanie problemu może wymagać czasu, cierpliwości i współpracy z innymi. Jednak przekonanie, że każdy problem ma swoje rozwiązanie, stanowi motywację do poszukiwań i rozwijania umiejętności radzenia sobie z trudnościami. 9. Jesteś swoim największym wrogiem. Wewnętrzne konflikty, brak pewności siebie czy niezdrowa samoocena mogą stworzyć barierę, która utrudnia rozwijanie się i osiąganie celów. Kluczem do przełamania tej opozycji jest świadomość swojego wewnętrznego dialogu oraz praca nad pozytywnym podejściem do samego siebie. Często to własne przekonania i lęki są silniejsze niż zewnętrzne trudności. Dlatego warto zastanowić się, czy negatywne przekonania o własnych możliwościach są uzasadnione, czy też wynikają z obaw czy nieśmiałości.
10. Nic nie trwa wiecznie. Zasada, że nic nie trwa wiecznie, stanowi fundamentalną prawdę życiową. W biegu czasu wszystko ulega zmianie. Od chwil szczęścia po trudne sytuacje, od sukcesów po porażki. Ta stała zmienność stanowi zarówno wyzwanie, jak i źródło możliwości. W kontekście pozytywnym zdanie nic nie trwa wiecznie przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach istnieje szansa na poprawę. To także przestroga, aby doceniać i pielęgnować dobre momenty. W życiu wszystko podlega cyklicznym zmianom, a świadomość tego faktu może pomóc w elastycznym dostosowywaniu się do nowych okoliczności. 11. Zdrowie staje się najbardziej wartościowe, gdy zaczynamy o nie walczyć. Niestety, łatwo zaniedbać zdrowie w codziennym pędzie życia. Rutynowe obowiązki, stres czy pokusy związane z niezdrowym stylem życia mogą sprawić, że bagatelizujemy znaczenie dbania o siebie. Jednak dopiero w momencie, gdy stajemy w obliczu problemów zdrowotnych, zaczynamy dostrzegać wagę utrzymania równowagi i pielęgnowania zdrowego stylu życia. Walka o zdrowie obejmuje różne aspekty, począwszy od aktywności fizycznej i zdrowej diety, aż po regularne badania kontrolne. Warto zdawać sobie sprawę, że zadbane ciało to nie tylko gwarancja lepszego samopoczucia, ale również lepszej jakości życia. Odkrywamy wtedy, jak wiele możemy zyskać, inwestując w nasze zdrowie, oraz jak istotne jest zapobieganie chorobom. Dziękujemy, że poświęciliście czas na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że te 11 zasad pobudziły wasze myśli i skłoniły do głębszych przemyśleń nad własnym życiem. A teraz, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam do subskrybowania kanału Światło Inspiracji, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Obejrzyjcie również nasze inne odcinki, aby znaleźć jeszcze więcej źródeł motywacji i pozytywnej energii. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.